Każdy ma swój styl prowadzenia samochodu. I tak samo mam wrażenie, że mimo wszystko każdy inaczej korzysta z social mediów i to wynika jakby też z jego jakichś tam uwarunkowań, potrzeb. Więc ja myślę, że są tacy, którzy na przykład chcą się czymś podzielić i niekoniecznie... Ja byłam taką osobą, która naiwnie myślała, że o Jezu, ale to jest fajnie, bo przecież łatwiej mi jest napisać pewne rzeczy niż powiedzieć, to może my teraz wszyscy zaczniemy rozmawiać o emocjach. No okazało się, że byłam w błędzie, po latach się tego nauczyłam. Ale są też tacy, którzy jakby regulują na przykład złość. I tu już jest taka bardzo cienka granica, bo to ta regulacja taka właśnie, to rantowanie na coś, to ja uważam, że ono dodatkowo zostało wykształcone przez to, że algorytm wygląda tak, a nie inaczej. I przyszło mi coś do głowy.
Że algorytm premiuje takie nacechowane emocjonalnie.
Tak.